Dwie kolejki, jedna kolejka na zdjęcia, druga na autografy. Wiemy, jacy zawodnicy są w poszczególnych grupach, więc tego się pilnujmy i trzymajmy, no bo chcemy, żeby jak najwięcej fanów Białej Gwiazdy wyszło z tymi symbolicznymi podpisami naszych piłkarzy.
A od kiedy kibicujecie? Jak długo? Ile lat?
Od 3 lat. No jakoś tak.
Od dzisiaj? <laughs> To każdy kiedyś zaczynał.
No jakiś rok, może niecały.
Dobra, na kogo dzisiaj najbardziej czekacie?
Na Rodado. Na Rodado.
Jesus Alfaro, Mark Garbo, Bartosz Jaroch, Igor Łasicki, Igor Sapała, Alan Uryga, Łukasz Zwoliński. Zapraszamy tutaj na scenę.
Dla kogo dzisiaj przyszliście?
Dla Rodado.
Wszyscy dla Rodado?
Jeszcze dla Carbo.
Dla Marka Carbo?
Tak.
Kamil Broda, Anis Fazlagić, Patryk Gogół, Denis Igbekeme, Angel Rodado, Piotrek Starzyński, Dawid Szot i Bartek Talar. To jest grupa, która w tym momencie przychodzi na stanowisko z autografami.
Długo panie czekały i...
No, czekałyśmy długo, ale to jest dla nas
Ale się opłacało.
A finalnie było warto. Udało się wszystko?
bardzo, bardzo fajnie.
Udało się zdobyć jakieś autografy?
Tak, zdobyłyśmy autografy, no i zdjęcia, także jest.
Pewnie z grupy drugiej.
Standardowe też pytanie, na kogo najbardziej czekałyście?
Na Rodado i Starzyńskiego.
Na Rodado, tak.
Dzisiaj cel.
Czekałam z godzinkę, praktycznie się udało to, co chciałam, także jestem zadowolona.
Tak, na kogo dzisiaj najbardziej czekałaś?
Na Angela Rodado właśnie przed chwilą sobie zrobiłam zdjęcie.
Drodzy Państwo, to jest kolejna tura naszych zawodników, którzy już podążają do Was. Tutaj przybiją tylko piątki ze sceną.
Tak, na kogo najbardziej czekaliście?
Freda. Znaczy jeszcze nie, ale
Na Rodado, Freda. A tutaj?
Kutwę.
Na <laughs> Kutwę, naprawdę?
Naprawdę.
Udało się zgarnąć?
No nie, jeszcze tam siedzi, ale mam nadzieję, że jeszcze zdążę.
Dobra, super. A powiedzcie, ile czekaliście w kolejce?
O godzinę.
O trochę.
Godzinę. Długo.
No długo.
Duarte, Tomasz Kis, Patryk Redkiewicz, Karol Dziedzic, Mateusz Młyński.